Witajcie moi kochani na kolejnym odcinku. Dzisiaj gwiazdą odcinka będą brylanty. <laughs> I tak, żeby było tematycznie, poziomo, dobrałam jeszcze starożytny skarb i premię. Dawno premii nie miałam, starożytnego dawno nie miałam. Także tak będziemy sobie drapać. Brylanty, tych zdrapek nie wybierałam, numerków tak mi pani podała. 42 premia i 9 starożytny skarb. Natomiast brylanty poprosiłam numer 7. Nie wiem dlaczego, ale tak mi się zamarzyło. Może będę żałować. Zobaczymy. Zaczniemy oczywiście od tej najmniejszej. Premia. Zdrapka dosyć szczęśliwa dla mnie. A właśnie dawno jej nie miałam. I tak mi dzisiaj się w oko rzuciła i tak pomyślałam, dobra, poziomo to poziomo, będzie i tematycznie, i kolorowo. <laughs> 42 numer, premia i szukamy. Wystarczą dwa. Jest 7, kwiatek i śliwka, arbuz, moneta i karo, pik, podkowa, wiśnie, kier, worek i karo, pik, moneta, podkowa. No, dwie ostatnie gry. Wiśnie, worek, kwiatek i gra ostatnia. Winogronko. O, winogronko jest wygrana. W ostatniej grze. Tak potrafią czasem zdrapki zaskoczyć, a tutaj jest piąteczka zwrotu. No to z mojego 45 już 5 jest. Premia właśnie. To jest bardzo fajna zdrapka, ja ją lubię. Naprawdę. <laughs> Jest 5 zł, 3 razy C. Dobra, zaczynamy od zdrapki wygranej. Mam nadzieję, że to nie będzie jedyna wygrana, bo kwota dosyć duża dzisiaj. Numer 9, starożytny skarb. Nigdy jeszcze nie miałam tego bonusa. Czy dziewiątka szczęśliwa? Zaraz zobaczymy. Jest sfinks, skrzynia, palma, łuk i wielbłąd, czyli pierwsza gra pusta. Tu mamy różne.
Różne, różne, dwa winogronka, ale to nic nie daje, bonusa też już nie będzie. Tu mamy łuk, faraon, sfinks, drugi łuk i skrzynia. I gra czwarta jest hełm, statek, hełm, piramida i wielbłąd. No po co wielbłąd tu wlazłeś? Hełm miał być. <laughs> Gra piąta jest winogronko, hełm, harfa, faraon i statek. Gra szósta. Może znowu gra ostatnia zaskoczy. Jak na razie pusto. Nic się nie powtórzyło. Razy 3. Jakoś ta zdrapka nie jest dla mnie szczęśliwa, ale tak jakoś ją wzięłam. Co było w bonusie? W bonusie było 20, a kontrolne T, U i S, czyli kontrolne różne. No i teraz gwiazda naszego odcinka, brylanty numer 7. Czy to był dobry wybór? Sprawdzamy. Trzymajcie mocno kciuki. Trzy takie same symbole. Perfumy, pierścionek. Jak są dwa różne, to już nie ma sensu. Tu jest klucz, torba, róża, tron, lustro i portfel. Gra piąta, perła i kolczyk. Szósta, perfumy, czekolada. Tu mamy pierścionek, tron. Kolejna gra, okulary, korona. Nawet nie ma nic razy dwa, żeby troszeczkę nadziei zrobić. Złoto i brylant. Kolczyk i dzwonek. Bransoletka i klucz. Róża, czekolada. Złoto, złoto i zegarek. O nie. Czyli lewa strona pusta. I teraz mocno zaciśnijcie kciuki. Gra druga strona, lecimy. Gra 14. Skrzynia, prezent. Tu mamy co? Garnek, trofeum, moneta, dzwonek, Perła, perfumy, świnka, moneta, szminka, szminka i naszyjnik. Moneta, brylant. No, takie brylanty, gdyby się znalazły, to by było fajnie. 3 w rządku. Okulary, podkowa, ale na inne symbole 3 razy to się też nie obrażę. <laughs> Hej, gra 23, zbliżamy się do końca. Zdrapka. Ty jesteś gwiazdą, musisz zabłysnąć. Gwiazda odcinka. Torba, dzwonek. Tu mamy naszyjnik, naszyjnik i kufer. Trochę kuszą, kuszą i nic z tego. Torba, safe, zegarek, trofeum i dwie ostatnie gry. Kapelusz, bransoletka i tu mamy garnek, klucz. Czyli w 3 symbole się nie powtórzyły, a w bonusie mamy trefla, czyli brylanty puste. Mój wybór na numer 7 okazał się pechowy. Ale widziałam, że tam jeszcze brylanty są, także na pewno jeszcze u mnie wystąpią. To nie jest tak, że... O, chcę to przybliżyć, to za bardzo. Nie jest tak, że już więcej się nie pojawią, bo ja się na nie tak szybko nie obrażam, tak jak na portfel. <laughs> Portfel to już naprawdę przesadził. A brylanty jeszcze na pewno się pojawią. Także nie wiem, czy tutaj muszę szukać kontrolnych, jak tam chcecie. Nie wiem właśnie, gdzie tu są. Tu jest D. Może poszukam, bo może coś przegapiłam. Nie, niestety. D, B, Y. Kontrolne różne, bo to ostatnio ze mną różnie bywa. Jest wygrana, a ja myślę, że nie jest wygrana. Także te są dwie puste. Wygrywa dzisiaj tylko premia, dając 5 zł. Zawsze to coś. <laughs> No, strzał w brylanty nie był za dobry, no ale dobra. Jeszcze będziemy próbować z tej samej paczki. Także już uciekła ostrość, także telefon daje znać, że koniec gadania. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.